Na liście uczniów znajdują się wszystkie informacje, których potrzebujesz w swojej pracy, na przykład imię i nazwisko ucznia i jego dane kontaktowe, szczególne preferencje oznaczone etykietami. Jak widzisz, lista ma nagłówki. Klikając na dowolnie wybrany nagłówek możesz posortować listę. Sortowanie odwrócisz, ponownie klikając ten sam nagłówek. Musisz skontaktować się z uczniem, który przedwczoraj zapisał się po raz pierwszy na zajęcia, ale nie pamiętasz, jak on się nazywa? Skorzystaj z możliwości wyświetlania ostatnio dodanych uczniów. Otrzymasz listę uczniów, którzy pojawili się w Twojej bazie dziś oraz w ciągu poprzednich siedmiu dni. Zwróć uwagę, że pojawiła się informacja mówiąca o tym, jaki filtr został włączony na liście. Wyłączysz go jednym kliknięciem. A może kontaktuje się uczeń, który chce ponownie zapisać się na lekcję do Ciebie, a Ty nie pamiętasz, jak się nazywa. Otwórz okno wyszukiwania uczniów i wprowadź numer telefonu. System wyszuka potrzebne dane. Przejdź do karty ucznia i dodaj uzgodniony termin wizyty lub zmień zapisane informacje. Na przykład uzupełnij adres e-mail. Jednym kliknięciem otworzysz kartę ucznia, na której od razu widzisz informacje o ilości zaplanowanych, zrealizowanych czy odwołanych wizyt. Sprawdzisz termin ostatniej i najbliższej wizyty oraz zmodyfikujesz ich szczegóły lub zmienisz dane ucznia. Jeżeli zakończyłeś współpracę z uczniem, możesz usunąć jego dane z listy. System poprosi Cię o potwierdzenie decyzji. Usunięcie ucznia z bazy nie spowoduje utraty historii jego rezerwacji. Zawsze będziesz mógł je wyszukać w kalendarzu lub na liście rezerwacji.